Ja i brat i ja, starszy o 4 lata, chodziliśmy do szkoły Adama Mickiewicza na ulicy Rutowskiego. To jest teraz Teatralna bodajże. Ulica wiodąca od katedry do Ormiańskiej i dalej do Teatru Wielkiego. <clears throat> Poszedłem do szkoły, mając 6,5 roku i tam chodziłem do momentu, do wybuchu wojny. Kończyłem tam pięć klas szkoły podstawowej, powszechnej, tak to się nazywała, szkoła powszechna, <clears throat> nie teraz, teraz podstawowa. Brat, będąc starszy, ukończył tą szkołę i poszedł do gimnazjum. Ciężko było mu się dostać do państwowego gimnazjum, już nie było miejsc. I ojcu udało się załatwić gimnazjum prywatne Kistryna. To właściciel się nazywał Kistryn, a ono się nazywało Gimnazjum Jordana. Tam na Mikołaja, niedaleko, jak pani mieszka. Było to gimnazjum. Gimnazjum było płatne bodajże 35 zł miesięcznie, ale połowę uiszczał monopol tytoniowy, pracodawca mego ojca, połowę tato płacił. I jakoś pchaliśmy te. Nie było biedy, bo co tu gadać, ja zawsze jakiś kawał bułki z masłem, jeszcze mama szynki dawała, a my nie chcieli szynki, tylko bułka z masłem wystarczy i tak dalej. Także nie można było powiedzieć, że z głodu umieramy i tak dalej.